Tu mam lipę, wrzucam pomarańczki, imbir, goździki i cynamon i zalewamy pyszną herbatkę na przeziębienie. Dzień dobry, cześć. Witam się w kolejnym filmie. Dziś jest 1 listopada, mamy wolny dzień, wiadomo, święto, ale troszeczkę nas rozłożyło przeziębienie. Zrobiłam nam dzisiaj herbatkę taką ozdrawiającą. Ona jest z lipy, którą tutaj moja mama z Krzysiem zbierali. Do tego są pomarańcze, imbir, goździk, cynamon. I jeszcze mam troszeczkę kompotu jabłkowego, więc doleję do tego. To już mi się teraz zaparzyło i doleję tego kompotu, żeby się nie zmarnował. Zrobię taką mieszankę i mam nadzieję, że postawi nas to na nogi. To już mi się zaparzyło, więc doleję właśnie troszeczkę tego kompotu. On jest zimny, bo ja go miałam w lodówce, żeby mi się nie zepsuł, ale akurat będzie, to jest gorące, to jest zimne, więc będzie akurat takie do picia. Ale to pachnie, słuchajcie, jaki ma kolor cudny. Nalewam do mojego nowego kubeczka. Kto też tak jak ja w takie mroźne poranki lubi na śniadanie zjeść taką rozgrzewającą, pyszną zupę? Ja tu mam kwaśnicę, która jest z przedwczoraj, ale <laughs> została mi taka właśnie ostatnia miseczka, właśnie sobie przygrzałam i zjem ją na śniadanie, bo po prostu naprawdę jest tak mroźno, tak zimno, że taka zupka wejdzie jak złoto na śniadanko. Minęło już kilka dni i chciałam pokazać, jak robię właśnie ten stelaż do wianka. Tutaj mam gałązki brzozy. One już uschły fajnie, bo no właśnie mówię, kilka dni to już minęło. Obdarłam je z listków, bo one teraz jeszcze te listki miały. Najlepiej jest robić, kiedy one już liście zrzucą. No ale wiadomo, żebyśmy w tym roku nie zdążyli się na to doczekać, bo brzoza ma dość długo te liście. Mam gałązki, o takie.
I układam to tak, że mam ze 4-5 gałązek i układam je w jedną stronę i później też ze 4-5 gałązek w drugą stronę, nie? Żeby po prostu to było mniej więcej grubość taka sama z każdej strony. No bo jakbym ułożyła, wiadomo, że tak tutaj te grubsze części, tutaj te cieńsze, to ona by była nierówna. Natomiast ja układam tak, że właśnie kilka w jedną stronę i kilka w drugą stronę. Mam do tego taki drucik, on jest taki elastyczny. To jest taki drucik florystyczny. Wyciągam troszeczkę właśnie tego drucika, żeby później móc lepiej tym manipulować. Składam i zwijam w ten sposób. Może zacznę od początku i zwijam po prostu i wplatam tym drucikiem. Jakbym sobie wygodniej usiadła z tym wszystkim, to by mi to lepiej szło. Ale chcę tylko pokazać, nie będę się tutaj męczyć z całością przed kamerą, bo to nie ma sensu. Natomiast chcę Wam tylko to pokazać, jak ja to robię. O, teraz już troszeczkę jak już to złapało, to już teraz lepiej widać i lepiej to może będzie szło. No, tylko że mi puściło. <laughs> Ale to nic. Ona nie musi być idealna, no bo to ma być po prostu takie ładne, nie? A ładne nie musi być takie równe. Ma być widać te patyczki. O, obkręcam w ten sposób. Trochę trzeba dociągnąć i obkręcam. O, widzicie? Coś takiego wychodzi. I zrobię takie dwie, a później je razem połączę po prostu w kółko. To jest proste, tylko że to trzeba mieć wygodnie. <laughs> A nie tak jak ja, siedząc gdzieś na tarasie, próbując nagrać i jeszcze patrząc w podgląd, czy w ogóle cokolwiek widać. O, kotek się bawi. Kotek się zainteresował. Tak to wygląda. Teraz mam dwie takie rózgi jakby zwinięte i zwijam je razem i utworzę kółko. Najpierw z jednej strony po prostu je złączę i też w ten sposób, że tutaj gdzie jest węższa część z taką grubszą, zawsze się znajdzie, wiadomo, jedna będzie węższa, druga grubsza. O, w ten sposób. I będę teraz to zwijać. Tu sobie przytrzymuję drucik palcem i będę owijać razem. I trzeba dociskać, dociągać. Składam, dociągam i owijam.
Tutaj już trzeba mocno zaciągnąć, żeby się trzymały te dwa razem, nie? Pod koniec przeplotę, jak już zwinęłam całe, przeplotę ten drucik. I teraz formuję z tego takie koło. Tak wygląda gotowy wianek. Znaczy gotowy, na razie ta podstawa. Tak jak mówię, jeżeli by się dało więcej tych gałązek, to on by był grubszy. Ale myślę, że nie musi być grubszy, bo jeżeli dojdą tutaj dekoracje właśnie, no to będzie bardzo okazały. Fajny jest, podoba mi się. I chciałam powiedzieć, że jakby ktoś szukał takiego druciku, to kupiłam go w Castoramie. Jest bardzo dobry. Naprawdę jest taki bardzo elastyczny. Świetny. Ja go jeszcze będę na pewno używać w tym roku. Chcę zrobić też takie choinki tutaj przed dom. Postanowiłam ozdabiać wianek. Tak on wygląda. I teraz tak, <laughs> nie mam za dużo rzeczy. Nie mogłam nic znaleźć tutaj, ani jarzębiny u nas nie ma. Wrotycz przekwitł. Tak. I po prostu robię z tego, co mam, co tutaj znalazłam koło domu. Liści już też jest mało, dlatego że troszeczkę od tego zbierania tych gałęzi, zanim mi to uschło, te gałęzie, to minęło troszeczkę czasu. Wtedy jeszcze było dużo pięknych liści na drzewach, natomiast teraz już prawie nie ma. Zostały już same takie tylko bukowe, już teraz jest wszystko w takich brązach, już nie ma w ogóle żółci. No dlatego postanowiłam zrobić taki bardzo brązowy, już taki listopadowy. Jest listopad, więc taki listopadowy wianek. Tutaj mam moje hortensje. One tak pięknie zaschły, właśnie też już są tak bardzo brązowe. Wybrałam takie mniejsze na ten wianek. Te większe wstawię do wazonu. Mam też taką wilczą jagodę. I mam bukszpan. Bukszpan oczywiście się kojarzy z wiosną, no ale on teraz też jest zielony. A że właśnie dużo mam tutaj takich ciemnych, brązowych ozdób roślin, to właśnie troszeczkę ożywię tym bukszpanem. Dam go tak pod spód. Najlepiej sprawdza mi się, jak robię takie bukieciki i po prostu później przykręcam to drucikiem. To jest najlepszy sposób, chyba że chce się przyklejać klejem na gorąco. No to wtedy raczej pojedynczo, prawda? Ale jeżeli właśnie robimy drucikiem, to robimy takie bukieciki. Wtedy najlepiej jest to przytwierdzić właśnie. Można sobie wtedy ustawić, jak to nam się podoba.
O, i tu pomiędzy dam tego kwiatuszka. No pięknie to wygląda. Zobaczcie, tutaj widać tą jagodę, hortensja, tutaj coś sterczy. No przecież jesień jest taka, nie? Sterczą już gałęzie. Drucika sobie ucięłam kawałek, żeby mi było łatwiej tym operować. I zwijam, żeby się razem trzymało. Dociągam. No powiem Wam, że piękny mi wyszedł ten bukiecik. Bardzo mi się podoba. I teraz dopasowuję do wieńca. Układam w miejscu, w którym chcę, że mi się podoba, i owijam razem z tym wieńcem. Drucikiem. Tak wygląda drugi bukiecik. I teraz będę dopasowywać i przetwierdzać do wianka. No i tak wygląda zrobiony wianek. Bardzo mi się podoba. Dzieciaczki były też, powiedział, że mi się podoba. To jest kwiatek. No troszeczkę może się przesunął w tamtą stronę, że go tak nie będzie widać. To jest prawa strona. A zaraz go może jeszcze trochę przesunę. Robimy dzisiaj cynamonki. Ciasto już nam wyrosło. Nie będę pokazywać, jak robię ciasto. Napiszę w opisie albo w komentarzu przepis, jeżeli ktoś potrzebuje. Wyrosło pięknie, to jest tylko taka pojedyncza porcja, więc nie ma go aż tak bardzo dużo, bo ja zazwyczaj robię podwójną porcję. Ale tym razem jest pojedyncza. I zobaczymy, tak strasznie mi się chciało tych cynamonek. Celinka rozpuszcza masełko do tej masy takiej cynamonowej, bo cynamonki właśnie później się smaruje masłem z cukrem i z cynamonem. I stwierdziłam, że lepiej jest jednak rozpuścić to masło, łatwiej się to po prostu mi rozsmaruje. Także Celinka tutaj <laughs> działa. Zaraz dodamy do tego masła, cukru brązowego i cynamonu.
Cukier trzcinowy.
Dobra, muszę zrobić taki kadr, żeby było lepiej widać nas obie. Niestety jest trochę z daleka, ale będę musiała sobie to jakiś lepszy do gotowania zrobić.
Miejsce takie do nagrywania, bo nie mam dobrego miejsca w domu właśnie do nagrywania, szczególnie właśnie w kuchni. Mam tu ciepło i muszę sobie też kupić lampę. Dobra. Celinka ma tutaj roztopione masło. Dodamy troszeczkę cukru brązowego. Troszeczkę zwykłego. Okej. Dobra, o Jezu, dużo. No i cynamonu.
Dużo?
Dużo. To mam cynamonki.
Dużo.
Więc...
Ja lubię cynamon, więc dużo.
Dobra, i cały dałaś?
Nie. Przysypało mi się.
Nie, cynamonka chyba cynamon się nie może przysypać, tak myślę.
No to jeszcze.
Może spróbujemy.
Nie.
Fajne, bo jak się to zrobiło z cukrem, to trochę nam przestygło. O, dobra.
Nie Mhm.
Dobra, chcesz to jeszcze nasyp?
Cynamon.
Troszeczkę jeszcze cukru, <laughs> ale my gotujemy.
O nie, gęstnieje.
To nic. Dobra, wymieszaj to i tym będziemy smarować. A teraz rozwałkujemy ciasto.
To wygląda jak taka polewa czekoladowa, tylko zwykła.
Później będziemy właśnie smarować tym i zwijać. Ja uwielbiam ciasto drożdżowe. Po prostu kocham je. Ono jest takie <gasps> milutkie.
Mogę zobaczyć?
No.
To się akurat tak nie klei.
Możesz mi przytrzymać tą miskę? Tak mi się chciało tych cynamonek. Ja już w ogóle od miesiąca o nich mówię.
Nie, dwóch. <laughs>
Jakoś nie mogłam ich zrobić, ale w końcu przyszedł ten moment.
Od września.
Posyp tutaj mąką, tak solidnie.
Solidnie, czyli dużo? Mama?
No sporo.
Chyba mi się przysypało.
Dobra. I teraz rozwałkowujemy.
Wow. Jakie ładne ciasto.
Super, nie?
Nie klej mi się do wałka. Idź.
Ciasto jest pokryte całe tym masłem z cynamonem. I teraz zwijamy. Niestety ono mi się przykleja troszeczkę. Ale to nic. Ono było takie troszeczkę rzadkie. Zwijamy, zwijamy.
I teraz kroimy na takie troszeczkę podobnie jak się paszteciki robi z kapustą. O, i tak układamy na blaszce. Jezu, ja się nie mogę doczekać, po prostu ślinka mi cieknie. Celinka tam walczy z papierem, a ja potrzebuję już blaszki Cela. W ten sposób układamy na blaszce. Jeden koło drugiego. Jak przekroiłaś Celuś, to układaj na blaszkę, tak? Musisz się tak troszeczkę rozłożyć, żeby były takie okrągłe. Mają być takie okrągłe bułeczki. O. One jeszcze urosną i tak razem się połączą. Chłopaki przyjdą, to będą mieli świeże bułeczki. A tu gdzie? Janeczka. Czy ty lubisz cynamonki? Czy ty lubisz cynamonki? Łakomczuszku? Nie chcesz się pokazywać? Dobra, mamy gotowe. Za chwilę dam do piekarnika, ale zobaczcie, te pierwsze najładniejsze, nie? Takie są ładne, równo okrągłe.
Były dwa razy.
A reszta, no tak różnie. To później Celuś robiła, ale to nic, na pewno będą pyszne. Także wkładam do piekarnika i czekamy. Krzysiu wrócił z tatą z cmentarza, bo dzisiaj jest święto zmarłych. I kupił majonez, bo zabrakło mi do sałatki i chipsy na wieczór.
Chipsy, lejsy,
A my zrobiłyśmy z Celinką. Zgadnij co? Zgadnij co? Co mama dawno już chciała, tak mamie się chciało.
makaroniki.
<laughs> Nie.
Cy,
Cynamon.
ki.
Cynamonki, no w końcu udało nam się zrobić. Więc teraz włożyłam właśnie do piekarnika i czekamy. Mówiłam, że akurat jak przyjdziecie, to będą świeże.
Dać do lodówki?
Tak. Dobra, doprawiam w takim razie sałatkę. Chwilę tutaj sprzątam, ale już doprawię tą sałatkę, bo właśnie miałam już gotową. A brakowało mi tylko majonezu. Także mieszam. I będzie sałatka na kolację. Wykorzystałam warzywa z rosołu, bo wczoraj mieliśmy rosół. Dogotowałam ziemniaków, jajka.
I będzie na kolację. Pycha. Tak świątecznie się zrobiło z tą sałatką. No w sumie są dzisiaj święta. Tylko inne niż ta sałatka nam się z nimi kojarzy, nie? <laughs> I cały czas zaglądają do tego piekarnika.
No.
Dajcie się upiec z tym bułeczką. Wyszły takie piękne, wspaniałe, takie brązowiutkie i pachnące, ale stała się rzecz straszna. Nie mam cukru pudru, a chciałam zrobić lukier do tych cynamonek. No bo co to za cynamonki bez lukru?
Mogę?
Możesz.
<laughs>
I chciałam, bo kiedyś miałam młynek do kawy i mieliłam sobie cukier młynkiem do kawy i robiłam sobie cukier puder, ale niestety zepsuł mi się ten młynek i miałam nadzieję, że się naprawił.
To niemożliwe.
Bo miałam go cały czas w szafce, ale niestety się nie naprawił i nie mam cukru pudru i nie będzie lukru i w ogóle co to są za drożdżówki bez lukru i cynamonki bez lukru.
Mama nagle poszalała i wyjęła montę z lodówki i...
I postanowiłam, że poleję je mątę.
Ja się boję. Dają pyszne.
Dobra, to już wiesz co, to po prostu trzeba tak wziąć i o!
Oj. <laughs>
Tam z kamerą. To po prostu trzeba wziąć tak, o.
Ja chcę tą...
I oderwać, ale gorące. Położyłam się. Gdzie talerzyk? Położymy na talerzyk.
Cześć.
Może do mnie.
Ja to profesjonalna.
O, to taką najpiękniejszą bierzesz. Oczywiście.
No, bo to moja. <laughs>
Twoje to są te.
Nie, to twoje, a to moje, takie najpiękniejsze.
Nie. Jezu, jak ona jest w ogóle... Z tego cynamonu takie są brązowe. W ogóle robię pierwszy raz cynamonki w życiu i tak się jaram.
No właśnie. Właśnie dlatego miałem się spytać, czy robiłaś jeszcze cynamon.
A tak miałam na nie ochotę.
Akurat to będzie moja, co największe, nie się. Nie, tą dam do tego.
Patrzcie, one są takie brązowiutkie od tego cukru brązowego i od tego cynamonu.
Ja już chcę je zjeść.
Chyba słabo kadruję.
Pachną piernikami.
To jest ciemno.
Pachną piernikami.
Pachną cynamonem.
Nie, piernikami.
Dobra, testuję. <laughs>
Gorące.
Pyszna. Nawet bez lukru. Ale lukier jest niezbędny. Naprawdę. Ale jakie są puszyste, patrzcie. Wrzucę w opisie albo w komentarzu przepis, bo naprawdę są bardzo dobre. No, polecam, zróbcie sobie.
Na jesienne wieczory. Cudo i w całym domu pachnie cynamonem i masłem.
Chwila, chwila. Ty się obiadasz tą cynamonką, a ja wyjmuję gorące.
Muszę przetestować, czy wam nie zaszkodzi, nie? Czy dobre są.
Ciasto się zrobiło.
Mi się i tak po prostu długo chciało, że się nie mogę powstrzymać.
Mama często mówiła o tych cynamonkach. Ta jest ładna. To moja rezerwowana.
Rączką weź celuś. Łatwiej będzie, tak nie będą rozwalać. A zaraz pyszne, czuć to masełko w środku.
To moja.
Cynamon, brzozowy cukier też robi robotę moim zdaniem.
Niam, niam.
Co odłożyłaś, tak?
Co? Chłopaki mi jeszcze zabiorą, to obojętnie co będą.